Jest taki moment, który gdzieś niezwykle silnie podziałał na mnie. Moment ostatniego wystąpienia publicznego Ojca Świętego Karola Wojtyły, kiedy już nie mógł wydobyć z siebie głosu. Ten jego niezwykły gest i to cierpienie, cierpienie, ale nie cierpienie, właściwie takie żal, ból, że nie jest już w stanie z nami się komunikować słowem, a jednocześnie niezwykle skomunikował się w sposób nieprawdopodobny i to też była jakaś lekcja, że do końca można i nie zawsze poprzez słowa się porozumiewać i coś mocnego powiedzieć. Oczywiście dla mnie jako aktora to też niezwykły był moment potem, kiedy to w filmie tę scenę oglądałem, czy podkładałem ten moment ciszy, trudno w dubbingu podłożyć ciszę, ale coś tam musiało zaistnieć też. Za każdym razem, kiedy to próbowałem, kiedy to oglądałem w czasie nagrań i potem ten moment, nie mówiąc o tym, że siedziałem jak zakuty przed telewizorem i po wielekroć to obserwowałem i za każdym razem niezwykłe wzruszenie, niezwykłe przeżycie było. Także gdzieś, jeżeli miałbym jeden moment wybrać, to to było dla mnie takim jakimś najbardziej poruszającym momentem w historii tego istnienia Ojca Świętego.